Instytut Fizyki otwarł swoje sale wykładowe dla przyszłych studentów. Zobaczcie, co zaprezentowali prowadzący oraz wykładowcy.
Nasz dzień otwarty organizujemy po raz drugi. W zeszłym roku właściwie tak na poważnie rozpoczęliśmy, pierwsze spotkania były. I ma to za zadanie przybliżyć nauczycielom i uczniom z regionu praktycznie Śląska naszej oferty dotyczącej dydaktyki, głównie dydaktycznej, ale także naukowej. Więc przedstawiamy tutaj, co robimy. Nasz profil jest ułożony w ten sposób, że uczniowie mogą się spotkać ze studentami, ale także z absolwentami, którzy pracują w firmach. I w tym roku na przykład jest to firma Prewag.
Oferta edukacyjna Instytutu Fizyki jest naprawdę szeroka.
Kierunek był trochę przypadkowy, ponieważ wcześniej miałam zupełnie inne plany, ale dowiedziałam się, że mamy bardzo nowoczesne centrum badań w Chorzowie i uznałam, że może to jest czas na zmiany. Okazało się, że rzeczywiście był dobrym wyborem.
Studiuję mikro i nanotechnologię na drugim stopniu. Wybrałem ten kierunek, ponieważ było to, można tak powiedzieć, kontynuacja po informatyce stosowanej. Mimo że według nazwy niekoniecznie pasuje ze sobą, to tak naprawdę ta mikro i nanotechnologia, no to jest teraz współczesny przemysł.
Nauczyciele szkół bardzo cenią sobie Dni Otwarte Instytutu.
Dzień otwarty jest zawsze taką wyjątkową okazją do tego, żeby naprawdę zobaczyć coś ciekawego i coś ciekawego młodzieży pokazać. Zajęcia rozszerzone z fizyki w instytucie są zawsze ciekawe. Bardzo mi się podobały te nasze dzisiejsze wykłady. Zawsze taki charakter popularyzatorski jest bardzo dobrze widziany, także właśnie wśród młodzieży. Oni są tym tematem bardzo zainteresowani, ale także bardzo wysoko cenię to przedstawienie kariery, czyli przedstawienie osoby, która ukończyła studia i gdzieś dalej rozwija się w firmie czy na uczelni, pokazuje tą swoją ścieżkę. Myślę, że to są bardzo cenne przykłady, także nie tylko dydaktycznie, ale także wychowawczo.
Uczniowie chcą podjąć świadomą decyzję o swojej przyszłości, dlatego przyszli sprawdzić ofertę Uniwersytetu Śląskiego.
Fizyka to jest w ogóle coś, co mnie interesuje. Jestem też w klasie politechnicznej, która ma rozszerzoną fizykę. Fizyka dla mnie osobiście jest w pewnym sensie czymś w rodzaju pasji. Więc stwierdziłem, że czemu by się tu nie wybrać. Tym bardziej, że są to studia, coś, co mnie za niedługo będzie czekało, za rok matura, więc potem po maturze studia, więc
Dni otwarte to okazja, aby poznać wybrany kierunek jeszcze przed rozpoczęciem studiowania. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą naszych wydziałów.